Na tej?
No.
Wszyscy od nas.
No, juniorzy młodsi.
A, to dobrze.
Po lewej juniorzy, a po prawej dziewczyny.
Sędzia będzie mnie zasłaniał.
Nie ma takiego podawania rąk przed walką. Co to jest? Ukłon i walczysz, a nie jakieś piątki, przytulania. Nie ma tego. Kto was tego uczy? Łukasz. To tylko ukłon i atak. Masz tam walczyć, a nie przytulać. Mocno Soto próbuj. Ręce, ręce mocno.
Jeszcze raz przypominam, na macie pierwszej rywalizują zawodnicy z grupy pierwszej, najstarsi, dziewięćdziesiąty piąty starsi.
Nie idź za nim. Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Na macie środkowej, macie drugiej, rocznik grupa druga.
Masz duszenie, Łukasz. Łukasz, odkręcaj. Mocny Łukasz. Mocny Łukasz. Mocno ręce prosto stój. Odkręcaj go. Wychodź, wychodź, wychodź. Na kolana i wstawaj.
Na macie pierwszej zwyciężył Bassa Przemysław.
Na kolana!
Walczą Wójcik Paweł, A Z S U M C S oraz Mazurkiewicz Mateusz, Judo Orkan.
Twój atak!
Przygotują się Zacheja Bartosz, Gwardia Warszawa oraz
Atakuj, bo przegrywa! Atakuj!
Co?
Leśniewski Patryk, Szogun Piaseczno.
Co teraz? Co? Co, co on ten m- mówił? Że kto?
Zofia Bartek. To po lewej.
Ale ten.
Jeszcze tylko nic nie mówi. A tutaj nie wiem.
Ogarnij, tu jesteś ale odkręcam. Wychodź, Łukasz! Zaczep nogę.
No nie mów, że przegra przez trzymanie.
Wiem, że. Też osiem jeden.
Bardzo proszę, Wójcik Paweł, Mazurkiewicz Mateusz, mata pierwsza.
Kawał chłopa. Dużo zjadłeś.
Bardzo proszę o koncentrację zawodnicy, a przygotuje się Zacheja Leśniewski.
Dużo zjadłeś?